Czym jest zwykły potencjometr, to większość z Was zapewne już wie. Na tym kanale był już odcinek, w którym o tym opowiadałem. Jednak jeśli ktoś nadal nie zna budowy i działania potencjometru, zapraszam do obejrzenia tego odcinka, w którym na początku przypomnę Wam, jak one działają, a następnie zapoznamy się z ich cyfrowymi wersjami. Zwykły mechaniczny potencjometr jest elementem elektronicznym pasywnym, który ma trzy wyprowadzenia. Jest to coś w rodzaju rezystora o zmiennej rezystancji, ale są pewne różnice. Klasyczny rezystor ma tylko dwa wyprowadzenia i nawet kiedy jest to rezystor o zmiennej rezystancji, to też ma on tylko dwa końce, tak jak widzicie na tym rysunku. Natomiast potencjometr ma trzy końcówki, bo jest on de facto dzielnikiem napięcia. Tutaj mamy narysowany właśnie taki potencjometr i wyobraźmy sobie teraz, że na jego wejście, czyli z tej strony, podajemy jakieś napięcie stałe, niech to będzie plus 5 V względem masy. Jeśli suwak, czyli ta końcówka, znajdzie się na samej górze, czyli tutaj, to napięcie na wyjściu, czyli na suwaku, będzie praktycznie równe 5 V względem masy. Natomiast jeśli suwak zjedzie na sam dół, no to napięcie na nim wyniesie 0, bo zewrze się on fizycznie z masą. Kiedy suwak znajdzie się gdzieś po środku, to napięcie będzie zawierało się oczywiście pomiędzy 0 a 5 V, w zależności od położenia suwaka potencjometru, im wyżej, tym wyższe napięcie. Zatem potencjometr to nic innego jak dynamiczny dzielnik napięcia. Jak wiemy, potencjometry takie zwykłe, mechaniczne wyglądają mniej więcej tak. Mamy ogromną liczbę odmian takich potencjometrów. Są potencjometry pojedyncze, są potencjometry z wyłącznikiem, są potencjometry podwójne, są potencjometry poczwórne na przykład. Tu widzimy taki poczwórny potencjometr. Są potencjometry z silnikiem i z przekładnią, stosowane tam, gdzie mamy zdalne sterowanie. Są potencjometry nastawne, takie malutkie do wlutowania w płytkę. Są potencjometry wieloobrotowe i tak dalej. Również budowa mechaniczna potencjometrów, zakończenie ośki, różne inne rzeczy. Ta budowa jest bardzo zróżnicowana w zależności od zastosowań. Zatem potencjometr to też coś w rodzaju interfejsu pomiędzy człowiekiem a układem elektronicznym. No, przy pomocy manipulacji zazwyczaj ręką zmieniamy parametr jakiś, czyli w tym przypadku podział napięcia, na przykład zmieniamy głośność muzyki we wzmacniaczu audio. Tak działają i tak zbudowane są klasyczne mechaniczne potencjometry. I jak zauważyliście, fizyczne wymiary większości potencjometrów są spore, nawet tych małych, tych najmniejszych nastawnych, nadal to jest dosyć duży element. W dzisiejszych urządzeniach elektronicznych, których rozmiar jest zazwyczaj niewielki, no nie ma miejsca na takie duże elementy.
Potencjometr taki zwykły, ten nawet najmniejszy, no raczej nie zmieściłby się w naszym smartfonie, a przecież tam też da się jakoś przyciszać muzykę, czy też zmieniać jasność ekranu. Poza tym klasyczne potencjometry no, zużywają się, są wrażliwe na wilgoć, brudzą się, można też przypadkowo je przestawić. No przydałby się jakiś element elektroniczny, który byłby w stanie zastąpić nam taki duży mechaniczny potencjometr. I oczywiście, jak się domyślacie, są produkowane już od jakiegoś czasu elementy elektroniczne, układy scalone, które są cyfrową odmianą potencjometrów i emulują ich działanie. Jak zbudowany jest taki typowy cyfrowy potencjometr? Otóż jest to z reguły drabinka rezystorowa, która jest załączana poprzez elementy elektroniczne. Tutaj są narysowane wyłączniki, narysowałem wyłączniki, ale tak naprawdę ich rolę zazwyczaj pełnią tranzystory MOSFET, które są sterowane przez układ cyfrowy. Ta zielona strzałka oznacza sterowanie przez jakiś zewnętrzny układ cyfrowy. W zależności od tego, które wyłączniki są zamknięte, no zmienia się podział napięcia, tak jak w zwykłym potencjometrze. No i w rezultacie potencjometr taki może regulować napięcie podobnie jak klasyczny mechaniczny. To oczywiście im więcej będzie tych rezystorów w drabince i więcej wyłączników, tym bardziej precyzyjnie będziemy w stanie regulować sygnał, po prostu będzie więcej kroków regulacji. Tak można by narysować ogólną zasadę działania takiego prostego potencjometru cyfrowego, taki schemat blokowy jak gdyby. Tutaj mamy wejście sygnału, akurat to jest sygnał audio, tutaj jest potencjometr cyfrowy w tym kwadracie, a tutaj mamy dwa przyciski, no, które służą do zwiększania i zmniejszania poziomu głośności. Tutaj mamy akurat przykład wzmacniacza audio. Sterowanie przy pomocy dwóch przycisków to tylko jedna z opcji sterowania potencjometrem cyfrowym. Może to być również encoder, taki ja Wam później pokażę, czyli obrotowy impulsator, lub sterowanie może być przeprowadzone poprzez układ elektroniczny, poprzez inny układ elektroniczny, na przykład przez mikrokontroler. W rezultacie cały układ potencjometru może być naprawdę miniaturowy, umieszczony w obudowie do montażu powierzchniowego, a liczba wyprowadzeń też nie musi być duża. Zatem jak widzimy, zasada działania cyfrowego potencjometru nie jest jakoś bardzo skomplikowana, po prostu odpowiednie polecenie z układu cyfrowego włącza nam kombinację rezystorów przy pomocy przełączników, którymi zwykle są tranzystory MOSFET. Problem w tym, że rezystory w drabince muszą być dosyć dobrze dobrane, powinny mieć one w miarę małą tolerancję, aby nasz cyfrowy potencjometr był dokładny, żeby zachowywał swoje założone parametry. Poza tym rezystory w drabince zabierają sporo miejsca na strukturze układu scalonego, dlatego producenci stosują ograniczoną liczbę tych rezystorów w drabince, a co za tym idzie, również jest mniej przełączników. Są za to stosowane specjalne, sprytne algorytmy, które ograniczają liczbę elementów, a dają w sumie taki sam efekt.
Tak jak w klasycznych mechanicznych potencjometrach, każdy cyfrowy potencjometr musi mieć również znamionową rezystancję, czyli to, co jest widziane od tej strony, tam gdzie są zaciski już dla drabinek rezystorowych. Producenci oferują rezystancję najczęściej w zakresie od 5 kOhm do 100 kOhm, czyli mamy tam wartości 5 kOhm, 10, 20, 50 i 100. Czasem można spotkać rozszerzony zakres, czyli od 1 kOhma aż do 1 megaohma, czyli dochodzą tam wartości 200 kOhmów, 500 i 1 megaohm, a od dołu 1 kOhm i 2 kOhmy. Również jeśli chodzi o charakterystykę potencjometrów, to też są potencjometry cyfrowe logarytmiczne i są potencjometry liniowe, czyli ta drabinka rezystorowa ma właśnie taką charakterystykę, która naśladuje zwykły potencjometr logarytmiczny lub liniowy, czasem również wykładniczy. Jeśli chodzi o rozdzielczość, czyli tą liczbę kroków, no to zawiera się ona zwykle od 32 aż do 1024 kroków, ale trzeba pamiętać, że już 256 kroków to wystarczająco dużo, żeby potencjometr cyfrowy działał prawie tak płynnie jak mechaniczny potencjometr. Tak jak wspomniałem, potencjometr cyfrowy może być przystosowany do współpracy z mikrokontrolerem. Jest on wtedy sterowany programem, a połączenie między układami jest realizowane poprzez interfejsy cyfrowe szeregowe, np. I2C lub inne. Tutaj Wam narysowałem, jak wygląda logiczna struktura potencjometru. To jest akurat podwójny potencjometr, który pracuje z zewnętrznym sterownikiem. W tym przypadku komunikacja dla podwójnego potencjometru przebiega poprzez interfejs I2C, ale produkuje się również potencjometry, które nie wymagają współpracy z mikroprocesorowymi systemami. Są one całkowicie niezależne, a regulacja następuje poprzez przyciski, tak jak Wam pokazywałem, lub encoder, taki impulsator obrotowy. Jak wyglądają przyciski, to nie muszę Wam chyba pokazywać, natomiast encodery wyglądają tak, one trochę przypominają potencjometry, ale tak naprawdę tam nie ma żadnej ścieżki oporowej. Ten encoder ma, jak widzicie, tylko trzy wyprowadzenia i on kręci się dookoła bez ograniczeń w jedną i drugą stronę i w zależności od tego, w którą stronę kręcimy, to zwierają się cyklicznie albo te dwa wyprowadzenia, albo te dwa wyprowadzenia, czyli potencjometr elektroniczny wie, czy następuje ściszanie, czy pogłaśnianie na przykład. Ten encoder, jak widzicie, oprócz trzech wyprowadzeń, które mają taką samą funkcję jak tutaj, ma jeszcze dwa dodatkowe, ponieważ jak widzimy, on ma jeszcze możliwość przycisku, czyli kiedy przyciśniemy gałkę, no to te dwa zaciski się zwierają. Wydaje się, że takie samodzielne potencjometry cyfrowe są lepsze, bardziej wygodne, że mogą one zastąpić bezpośrednio klasyczny potencjometr w jakimś urządzeniu. No nie potrzebujemy żadnego mikrokontrolera i tak dalej. Ale okazuje się, że czasem lepiej właśnie użyć sterowania mikroprocesorowego, zwłaszcza w urządzeniu, gdzie już taki się znajduje, na przykład w smartfonie, konsoli do gier czy laptopie. No daje nam to też większe możliwości automatycznej pracy, na przykład płynnego ściszania, automatycznej regulacji jakichś parametrów, no niekoniecznie związanych z dźwiękiem. Zatem w zależności od zastosowań można sobie dobrać odpowiedni model układu potencjometru cyfrowego.
No dobrze, ale wydaje się, że cyfrowy potencjometr ma poważną wadę. Kiedy wyłączymy na przykład wzmacniacz, w którym mamy zamontowany taki cyfrowy potencjometr, głośności na przykład, no to skąd będzie on wiedział, w jakiej pozycji był przed wyłączeniem? Mówiąc inaczej, po stracie zasilania nasz układ nie będzie pamiętał nastaw, po prostu się zresetuje. Po załączeniu wzmacniacza elektroniczny potencjometr, taki zwykły, uruchomi się w pozycji środkowej swojego zakresu, no, co nie zawsze może być pożądane. Na szczęście produkowane są potencjometry, które posiadają w strukturze układu scalonego pamięć nieulotną, w której są przechowywane aktualne nastawy. Zwykle jest to niewielka pamięć typu EEPROM, ale musi być ona przystosowana do wielokrotnego częstego zapisu, no bo przy każdej nawet najmniejszej zmianie nastaw musi być ona na nowo zapisywana. Dlatego stosuje się tam zwykle pamięci NVM o topologii nieco podobnej do tej, jaka stosowana jest w dyskach SSD, ale oczywiście ilość pamięci tutaj jest wielokrotnie mniejsza. Dawniej stosowano inną metodę, nastawy potencjometru były zapamiętywane przez mikroprocesor, przez system mikroprocesorowy, właściwie przez jego pamięć, który nim sterował, co czasem powodowało kłopoty przy starcie, bo nastawy musiały być wczytywane z pamięci do potencjometru w czasie uruchamiania urządzenia, podczas rozruchu systemu i czasem bywały z tym problemy, dlatego lepsze jest takie rozwiązanie. Rozwiązanie z pamięcią nieulotną pozwala zatem korzystać z potencjometru elektronicznego, no w zasadzie podobnie jak ze zwykłego mechanicznego. Na początku wymieniałem liczne wady zwykłych mechanicznych potencjometrów. Jest ich sporo i wydaje się, że cyfrowa ich odmiana ma same zalety w porównaniu z tradycyjnymi potencjometrami mechanicznymi. Otóż okazuje się, że niestety potencjometry cyfrowe też mają wady. Jedną z nich jest dość duży rozrzut parametrów w funkcji temperatury. Pamiętajmy, że jest to w zasadzie układ scalony i jak każdy taki układ podlega on tym samym zasadom co inne układy. W dodatku mamy tutaj rezystory, które decydują o precyzji działania potencjometru. Inną sprawą jest to, że jako klucze włączające te rezystory w drabince pracują tranzystory MOSFET, a te mają pewien opór, na którym może powstać spadek napięcia, który będzie nieco ograniczał dynamikę sygnałów elektrycznych. Wadą może być także brak możliwości zastąpienia niektórych odmian klasycznych potencjometrów, np. takich z odczepem lub odczepami o specyficznych charakterystykach i tym podobne. Po prostu niektórych potencjometrów klasycznych nie da się, no przynajmniej na razie, wprost zastąpić cyfrowymi. O wadzie braku podtrzymania pamięci nastaw już mówiłem, ale jest to tylko częściowa wada, no bo są cyfrowe potencjometry z pamięcią nieulotną. Poza tym elektroniczny cyfrowy potencjometr wprowadza też pewne zniekształcenia nieliniowe i należy o tym pamiętać, zwłaszcza kiedy stosujemy je w bardziej wymagających aplikacjach. Nie mam tu na myśli tylko urządzeń audio, to oczywiście nie jedyne zastosowanie potencjometrów elektronicznych. Używa się ich także na przykład w urządzeniach pomiarowych, sprzęcie medycznym, radiowym, przy stabilizacji parametrów środowiskowych, filtrach analogowych, no wszędzie tam, gdzie konieczne jest szybkie i precyzyjne dostrojenie toru analogowego przy pomocy cyfrowego interfejsu. I w tym miejscu przejdziemy do zalet cyfrowych potencjometrów.
Niewątpliwą zaletą potencjometrów cyfrowych jest brak jakichkolwiek elementów mechanicznych zużywających się i narażonych na środowisko zewnętrzne. Kolejną zaletą są małe wymiary. Dziś potencjometr cyfrowy zajmuje zaledwie kilka milimetrów kwadratowych na płytce drukowanej. Potencjometry cyfrowe mogą pracować jako wielokrotne, czyli podwójne, poczwórne itd. I ich praca w tym trybie pozwala na bardzo dobrą współbieżność, daleko lepszą, a przede wszystkim stabilną w czasie w porównaniu z klasycznymi podwójnymi potencjometrami mechanicznymi. Zaletą może być też trudność przypadkowej zmiany nastaw potencjometru cyfrowego, co może być niezwykle istotne w niektórych zastosowaniach. A jak to wygląda w praktyce? Czy można dziś coś znaleźć i kupić sobie po prostu cyfrowy potencjometr? Oczywiście oferta jest ogromna. Układy scalone potencjometrów produkuje dziś wiele firm, na przykład Mikrochip, Analog Devices, Dallas, Maxim Integrated i inne. Kiedyś popularnym układem potencjometru cyfrowego był układ Dallas DS1802, podwójny potencjometr często wykorzystywany w układach audio, który mógł być sterowany zarówno trzyprzewodową magistralą szeregową, jak i zewnętrznymi przyciskami. Również dość popularny był jeszcze nie tak dawno układ MAX 5440. No, potencjometr przystosowany stricte do sprzętu audio, do współpracy z obrotowym encoderem, który miał nawet specjalne wyjścia na taką linijkę świecących diod dla sygnalizacji nastaw. Dzisiaj mamy ogromną liczbę układów do wyboru, zarówno sterowanych przez port szeregowy, jak i przyciskami lub encoderami. Dość popularne są układy Mikrochip serii MCP. Tutaj mamy przykłady takich układów. Są one produkowane jako 7 lub 8-bitowe, czyli mają 129 lub 257 kroków, a rezystancję mamy od 5 do 100 kiloohmów. Są to układy z pamięcią nieulotną, więc już takie bardziej nowoczesne i są sterowane przez szynę SPI. Również popularne są układy z serii X9, na przykład X9C102. Są one również wyposażone w układ pamięci nieulotnej i sterowane poprzez interfejs szeregowy. Dla porządku należałoby też wspomnieć o układzie PGA 2311, który jest już produkowany od dłuższego czasu, ale nadal można go kupić. Był on kiedyś dosyć popularny i lubiany przez amatorów konstruujących sprzęt audio, ale nie tylko. Nie jest to co prawda klasyczny cyfrowy potencjometr, bo jest on również wyposażony, jak widzimy, w prosty przedwzmacniacz, wzmacniacze operacyjne wewnątrz, ale sama idea sterowania głośnością jest tutaj podobna, również steruje się poprzez interfejs szeregowy. No, układy PGA 2311 można spotkać również w sprzęcie profesjonalnym, co ciekawe, w konsoletach mikserskich, instrumentach muzycznych, sprzęcie radiowym, studyjnym itd. Układ ma bardzo dobre parametry, ma bardzo niski poziom zniekształceń nieliniowych na poziomie 0,4% oraz dynamikę 120 dB i może regulować w zakresie od minus 95 dB do plus 31,5 dB w krokach półdecybelowych.
Niestety nie jest on wyposażony w pamięć nieulotną. No i myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że po jego obejrzeniu już będziecie wiedzieli nieco więcej o budowie i działaniu cyfrowych potencjometrów oraz będziecie też wiedzieć, jak je wykorzystać we własnych projektach, nie tylko urządzeń audio. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.